Cześć wszystkim, ja właśnie będę kamerował nocną superkomórkową umiarkowaną burzę, co tam właśnie ma najpotężniejsze centrum będzie do nas przychodziło. Także będę obserwował, za to jeszcze ma ładnego szelfa. O, tutaj widać łysą chmurę od szelfa. Tam daleko leje, o. Tam też widać ciemnego szelfa. Rotacja tam się wytwarza, więc dlatego będę ją obserwował. Wow, jak się błysło. Będę obserwował tą burzę do końca, jak się zbliży. Wyładowania widać ładne. Uuu, a to co to było za błysk? Ja nie mogę.
Mama jak mi przyszła, to od razu się napiła.
No to mamy ścianę wody. Uuu.
Waliła rowery, do stojaka zwaliła, żeby to nogi stało. No. Jak się rower na nogi zwalił, to wiesz. A tu
Tato! Mamo, musisz powiedzieć tacie, że ja już mam mało pamięci w tablecie i musisz mi przegrać te filmiki. Bo kameruję ostatnią burzę silną i zostało mi tylko 4 minuty kamerowania. Piękna burza idzie. Jaka burza idzie, no. Coś pięknego. Kowadło jest. Uuu, jakie!
A potem na tej blaszce, co na tej stoisz, to tam były takie.
O, pięknie.
To jest tyle grzybów, ale tylko tu.
Ekstra.
Nie znalazł ani jednego. A tu przyjechał po lesie chodził.
A to co to ma być? Ale chmurowice walą.
Nie musi oglądać tego domku, bo już go znam na pamięć.
Grzmoty, grzmoty są już, tato. Boże, święty. Co się dzieje, no nie. Jakie grzmocice tam walą daleko, no nie mogę.
U, pięknie. Na razie tylko błyskawice są. Dobra. No ale tam też leje. Uuu, jakie. No, przybliżę trochę może.
Igor, ty mi tam musisz puścić na strychu, tam
Dobra, zaraz, jak mi się pamięć skończy.
pamięć się skończy.
No, tylko minuta mi została.
No bo on już ty wiesz, ile godzin on tu już stoi.
Ale kurde, jaka silna, umiarkowana idzie ta burza normalnie. Umiarkowana.
Wiesz co, mamo? Może pani jak mi będzie robić fryzurę, to się będę
U. Ładny szelf się tworzy.
Będziemy czekać w kolejce, to może tak.
Ty to idzie na nas, kurde! Same centrum idzie na nas. Ło, jakie! Ale bliskie. Ach, widać światło. Tata musi mi to szybko, szybko mi to przegrać musi tata. Niestety, proszę państwa, już się powoli czas kończy. Ale tata mi przegra filmik, więc to będzie następnego odcinka. Znowu zaczyna kropić deszczem. Widać uuu, ekstra.